Jo, jo, witajcie padałanie moi, z tej strony ja, Joda, mistrz wasz, a popatrzcie, ITESIM przed chwilą pelerynkę miał.
Miałem pelerynkę? Aha, no jak stoję w miejscu, to mam pelerynkę. No, dzień dobry przy okazji.
A, faktycznie, witamy bardzo serdecznie was, Build Battle Team, to odcinek jest, tak, tak. Mam nadzieję, że spodoba wam się, a my zapraszamy was, by 1200 łapek dać.
Mhm.
No i na ręce chyba widzimy się, aha, i suba zostawcie jeszcze.
No i suba, i lajka, i w ogóle.
No, więc wbijamy na arenę, tak, ITESIM.
I komentarz, o. No pewnie, chodź, już lecę.
No właśnie, idziemy, yo, yo.
Wbijamy, woo!
Helikopter! Tu, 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 tu.
Helikopter! Ja już widzę.
Takiego agenta wyskakującego z niego i w ogóle. I takiego super raśnego, w ogóle taki super helikopter mam na myśli ja. Ale super helikopter, prawda?
And I was scared of dentists and the dark. And I was scared of pretty girls and starting conversations. Oh, my friend are turning green. The magician's assistant in their dream. Oh, whoa, they come unstuck. Running down to the riptide, taken away to the dark side. I'll be your left hand man. 'Cause I love you when you're singing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're singing the words all wrong. Oh, lady, running down to the riptide, taken away to the dark side. Oh, I wanna be.
O, dobra, jakoś wygląda to.
Dobra. Powiedzmy, że zrobiłem cokolwiek w środku.
O, patrzcie, jaki helikopterek padałanie, tak, tak.
Trochę krótko. <laughs> Czemu on ma swastykę z tyłu?
Okej, dam ja tu. Nie, to nie jest to.
<laughs> Oj.
Właśnie, taki helikopter chcieli zrobić tu. O, to ładny gut jest tutaj, dam ja.
No, trochę długi, ale podoba mi się, no.
Dobra, tutaj dwa helikoptery są.
<laughs> Śmieszne są ten z drzwiami, taki kwadratowy.
O. Okej, chyba dam ja tu.
No, możesz dać.
Halo, halo, widziałem cię. Dobra, żółty teraz taki. Patrz, jaki duży, aż trzech mieści z przodu się.
Co dajemy?
Okejkę, taki niezbyt kształtny był on.
Okejkę, no też dałem okejkę. O, nasz.
Oj, podłogi nie zmieniłem ja, przygotowany blok przecież miałem tu.
O, Legendary?
Tak, tak.
Czemu dają? Czemu dają? Uuu, Legendary, nice.
Uhu! Legendary, aż screena zrobię sobie tu. Uhu! Legendary, legendary, okej, kolejna praca teraz.
Uuu, o, tu chciałem, ja właśnie chciałem coś takiego.
Good.
Ej, bardzo, ja tu dam nawet epic.
Uuu, ale mały jest.
No, ale mi się bardzo podobał, też chciałem zrobić taki.
O. Ten taki trochę wygięty jest i coś z tyłu, ale okej, dam ja.
Okej, dajemy, no, pasuje.
O, ten tutaj taki bardziej ul przypomina.
Co to jest? <laughs> To jest jak latający granat.
Taki nowoczesny bardzo, okej, dam ja.
Och, jeny.
Taki nowoczesny był on. O, ten jakie armaty ma tu.
Uuu, jakie działa, uhuhu.
Okej, także dam ja. Takim chciałbym jeździć, lecieć wszędzie ja.
No.
Tak, tak. Dobra, ale w sumie lepszy.
No ten ma trochę coś ze śmigłem. <laughs> Lekko.
Pup, nie podoba ten mi się.
No. Okt. Okt.
Aha, nieźle. Puper pup, super pup, super pup.
Super pół. No, nic nie zrobił.
Dobra, teraz.
<laughs> Ten chyba jest zakochany ewidentnie.
Łe.
<laughs> Przez te partikle.
Ale chyba nie pup, no nie podoba się mi łosie.
No, ja też dałem pół. Uuu, 214!
214. Proszę, wracamy do formy dobrej my.
Uuu, nice!
Patrzcie, jaki ładny.
Bardzo ładny wynik.
GG. Dobra, dobra, padałani, dzięki. Do kolejnej areny idziemy my.
Oj, do kolejnej lecimy. Uuu.
Oho! Santa.
Santa... Co?
Co?
Święty Mikołaj? Teraz? Na Wielkanoc?
Co? Chyba pomylili oni.
Ale dobra, możemy robić.
<laughs> Dobra.
Come to decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, don't get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, yo, listen what I say. I got your hey, yo. Now listen what I say. The more I see, the less I know, the more I like to let it go.
Dobra, padałani, nie wiem czemu, no ale... Niby Wielkanoc, niby nie, no ale... No ja już, Hypixel chyba teraz zmylił mnie.
Ale jest zrobiony Mikołaj. Trochę zmyla, trochę zmyla. Ej, no ładnie wyszedł, bardzo ładnie.
Śmieszny bardzo.
Tutaj co dajemy? No ej.
O, jaką dziwną... Ale fajny, good chyba dam ja tu.
Good mówisz, że dajesz, to daj good.
Patrz, nawet takiego renifer. Oj.
A ja dałem okejkę akurat. <laughs>
A tu akurat nie podoba, albo w sumie.
To jest bardziej jak krasnal Mikołaja.
Tutaj okejkę dam ja.
No, też dałem okejkę.
Tutaj bardziej pół, bo to pixel art jest i do tego taki na ziemi.
Ojej, pup, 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 no mało zrobione. I taki średni.
Oho.
Uuu, co to jest?
O, tutaj good bardziej dam.
No tutaj można dać jak najbardziej good, bo jest dość duży.
Tak, tak, o!
<laughs> O, tutaj utknął w kominie. <laughs> Jaka praca.
Co z nim stało się tu? Gooda także dam ja, ale te oczy tak w sumie, no ale...
Czemu ma czerwone oczy? Bo się denerwuje.
O!
O, ale to też taki krasnalowaty.
Choinkę nawet zrobi. No ale okejkę ja raczej tutaj dam.
No okej, dajemy, no.
Tamten jakiś taki bardziej pomysłowy był.
Lot owner.
O, tutaj pup ja dam.
Co to jest? Ojej, co to jest za Mikołaj dziwny?
Nawet twarzy jakoś... O, ten chyba Pokemonem jest.
<laughs> Pokemonem.
Tu, tu, tu.
<laughs> Oj, ale pup dajesz?
Tutaj pup, albo...
Ja dam okejkę.
Pup, nie podobało mi się. O!
A nie, za to, że był dość duży.
O, good.
Tutaj good? No dobra, też dam się skuszę na to.
Takie policzki różowe miał.
O, nasz. Zobaczymy, co tu rozdają.
Tak, tak.
I to proszę. O, złote, ile legendarii?
Ile legendariów. O, wow.
Jest legendarii!
Wow.
O to chodziło?
Dobra, patrzcie, jak dużo legendarii dostaliśmy my. O, mimo... O!
O, z dzwoneczkiem!
Okej. Tutaj okej, chyba da.
A! No okej, dam, no.
Mimo że taki jakiś płaski bardzo był.
A to jest sama głowa Mikołaja, tak? Co to jest to żółte?
Nie, tutaj pup, super pup.
To jest renifer? <laughs> To żółte to jest renifer? Och, ten jest nawet uroczy, ma ciastko i mleko chyba.
O, o.
No, ciastko i mleko.
Tak, tutaj nawet good chyba dam ja. Uuu, 275 punktów, bardzo ładnie.
Wygraliśmy prawie 300 punktów! Jeny, jaki wynik!
Fajny odcineczek, dwa legendary, bardzo fajnie, podoba się to, tak, tak.
Wow! No, super!
Padałani, jaki epicki odcinek był to, mimo że tak nie pasuje do kwietniowych, marcowych klimatów on i lutowych w sumie jeszcze.
No, nie bardzo.
No, to mimo tego, no, co poradzisz, no.
No, nic nie poradzi, nic nie zrobisz. Musimy przeżyć.
Właśnie, ale dwa legendary, superaśne, tak, tak.
No, super, odcinek.
Więc pamiętajcie, by 1200 łapek wbić i wtedy bardzo szybko odcinek pewnie pojawi się. Teraz ostatnie 4 dni temu był, więc bardzo szybko wydaje się mi. No, więc trzymajcie się, padałani, niech moc będzie z wami i Tesim ze mną był.
Mhm. No ja.
No, yo, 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 yo.